Siemano, witajcie widzowie w kolejnym odcinku z Roblox, tym razem z jakiegoś, nie wiem, takiego, że tu piłką odbijasz. Trzeba tu klikać. I im więcej razy odbijesz, tym więcej mocy masz chyba, nie? No to ja tutaj już będę robił coś, nie wiem co to, nie wiem, o co tu chodzi. <clears throat> Nie wiem, co to. Będę miał tutaj dużo. 100. Aha, czyli <clears throat> ja chcę mieć 200. Albo ponad 200. Nie wiem, ile tutaj da się zebrać. Ej, widzowie, i ogólnie poprosiłbym o lajka, subika i o łapeczkę w górę. Nie, ogólnie będę nagrywał z kolegą też dzisiaj albo jutro, nie wiem. Że gramy w Roblox albo w Minecraft, zobaczymy. Aż takie drogie. No dobra, no. <clears throat> No i chyba skaczemy, nie? Ej, obro. Ja co, ja tak mogę? Aha, i teraz będę mógł iść kupić... A nie, nie mogę jeszcze. Aha, no spoko. Dobra, ja sobie dobiję tutaj tych 40 tysięcy. Dobra. Mam. Ogólnie to wczoraj wleciał filmik. W sumie dwa chyba. No i dawaj no. Hop. No i dobra. I to mamy. Jeszcze jeden skoczek. I zdobądź, zdobądź, zdobądź. Nie wiem, co to mi daje. Ale ogólnie to jakoś tak fajnie. Fajna gra ogólnie. Pozdrawiam. Automata sobie kupiłem. O, ja mogę następny. O. O, mogę następny. Okej. Czyli wszystkie inne mi wypadają.
Czekaj, to... Przestań. No i... Nie no. Wspólny. No ale co no? Bez kitu więcej zarabiam. Mam już... Okej, czyli ja sobie dobiję jakoś tak... Nie wiem. Ej, ale o wiele szybciej się zarabia. Aha, czyli te pety to one po prostu dają coś, nie? Że niby więcej zarabiasz. <clears throat> Dobra, no to my odbijamy. Odbijamy ciągle. I ciągle odbijamy. Jak będziemy mieli 2K... Dobra, jak będziemy mieli 2K, idziemy zobaczyć, gdzie skaczemy. Jak wysoko. Ty, a ten pet to co on tu robi? Ktoś zgubił peta. Dobra, no to lecimy. Tutaj kto jest na pierwszym... O kurde. No to dużo ma. Tym ma dużo. O, mamy już 2K. <clears throat> I teraz próbujemy 4K dobić. Bo ogólnie jak będziemy mieli 4K, to sobie ogarniemy nowego pyta, nie? A teraz mamy właśnie 1K. Ale ja nisko skaczę. A więc nie doleciałem do chmury. Są ludzie, którzy też nie dolatują, no ale oni dolatują do tego. Ej, ile trzeba mieć, żeby do chmury doskoczyć, tak jakby XD? Dobra, to mamy już 2K. Sobie w tym momencie zdobądź. O. Ej, czemu ja skaczę wyżej? Następna aktualizacja już jest dostępna. Aha.
Nie wiem, ale ja idę tutaj na pewno kupić sobie zwierzaka. Dobra, za darmo, to dobra cena. Jakaś dziwne coś. Dobra, ale gdzie ja mam tutaj zwierzaki, żeby można było sobie założyć? Zwierzęta, o. No to tego królika i tego, nie? O. No i dobra, no i lecimy. <clears throat> No i trochę trzeba sobie poodbijać, ale przy tym pochodzimy. Ale ogólnie to o. Aha, czyli on mi darmowo będzie skakał. No spoko. Jak kto woli. Ale ja bym wolał, żeby sam z siebie mi kozłował. No to sobie kozłujemy, nie? Trochę dziwnie kozłujemy. Ale kozłujemy. <clears throat> A co my, nie wiem, niebo? Chmury? Nie wiem. O, mam prezent. O, jajko złote jakieś. Co ono robi? Wiem, ale... O kurde. No dobra. Po ile ja zarabiam? 6 koła. <clears throat> Znaczy 6. O. <clears throat> Nie, to dużo zarabiam. O, chłopie. A, lecimy. A, odbijamy. A, jak najwięcej. A. Dobra, nieważne. <clears throat> Szaleństwo. Odbijamy. I odbijamy i odbijamy. Do tylu nam brakuje. Ale to już tam mam gdzieś. <clears throat> Dobra, ja sobie podbijam.
Aha, no dobra, no to lecimy, hop. Po ile? Po ile tam to jest? 15. Aha, no to ja muszę mieć to 15. <coughs> Ale nie, 15 to mogę szybko zdobyć. Dobra, nie wiem. Za darmo. Ja mam takiego smoka ze skrzydłami. Ej, bez kitu, bo ja albo dostałem legendę, albo mityka. Ale to już tam pal 6. Więc jak tutaj dobijemy te 15, to ja będę kończył. A teraz możemy się z kimś wytradować. Twoje zaproszenie zostało wysłane, okej. I minutę? <clears throat> Około minuty na pewno będziemy to robić. A co ja mam za... Uuu. Nie. 15 minut jeszcze może zrobię odcinka. Tak czy siak już około 15 minut robię, więc to nie wejdzie dzisiaj. Bo dzisiaj jest 9, 10. 9 dzisiaj jest. Tutaj od zera tych jest. A następny jest od 100. No dobra, ja stówkę miałem prawie że na początku. A następny jest... Nie, to są małe liczby. Ale za to małym nie jest to, ile to będzie trwało. O 3, 2, 1, zdobądź. I sobie te jajko też otworzymy. Te jajko też otworzymy. Bo no, jajka są fajne.
I tym razem patrzymy. Jak dostaniemy tego samego, będzie gites. Ale jak dostaniemy jakiegoś, nie wiem, innego, to będą jajko. To będzie jajko i to duże jajko. Chmury, chmury. Jeszcze nie odblokowałeś tego poziomu? Sam go nie odblokowałeś, ty odblokowywaczu. Dobra, no to poczekaj, ile ja bym tam musiał? Aha. No, czyli tu nie widać. A mam prezent. A to nie tak, że ja to już odebrałem wcześniej? Nie, ale fajnie by było tutaj mieć takie 20 tysięcy. Tych tego. Tego. Nie, Dunkin. No ej, no. Nie, to mnie wkurza. W końcu się nauczyłem zdejmować to. Teraz gdybym mógł, to bonus na przyjaciela. What the hell? Zero bonusu na przyjaciela. Nie, to ja sobie kogoś zaproszę tutaj do przyjaciół. Może Maxa zaproś. I zobaczę, czy on przyjął moje zaproszenie. Nie, jeszcze nie. Dobra, to ja to... Kiedy mamy 15? Aha. <clears throat> Jeszcze dwa. Ogólnie to mamy dużo czasu, bo mamy ile? Jeszcze 12 minut. XD. A za 12 minut będzie koniec tej gierki, więc pożegnam się z wami. Pięknie się pożegnam. A jak na razie to zbieramy sobie i tańczymy bailando nago. Nie no. Tego nic tam nie było po prostu. Nic nie było. A widzimy się za sekundę. Bo tak naprawdę ja bym musiał ten...
O, mam 15. Mam 15. Mam 15. Mam 15. Mam 15. Będę miał za chwilę 15. 15. Dobra, 15 tutaj już będzie chyba. Szaleństwo. Uhu. Ale szybko biega. Ale szybko biega. Gość, co tak szybko biega. Ej, ile tam? 70, aha. No spoko, tutaj miałem przecież napisane. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Lecimy. <clears throat> Tak szybko klikamy, że to jest chore. A! O kurde. Gdzie ja mam tą myszkę? Ej, gdzie ja mam myszkę? O. Dobra. Gdzie moja myszka? A, jak najszybciej. Dobra. Dobra, to w ogóle czemu tu jakiś Janusz stoi? Dobra. Jej. Zdobyliśmy następne. Hop. Pam. A nie, sobie teraz poskaczę. A.
Ja bym poprosił, żeby to mi samo robiło. <clears throat> No tak naprawdę to do 36 to mam tylko 5 lub 8 minut. Zdążę te 36 zrobić chyba, nie? <clears throat> Jak dobrze myślę. Czemu to mi nie chce zarabiać? Nie zarabia. No, ale tak naprawdę to 8 minut. Jeszcze 5. Ojej, oj. Ej, nie, to bez kitu trochę wolno idzie. I gdyby tutaj było takie coś jak automatyczne, nie wiem. Jak automatyczne. Nie. Ale fajnie by było, gdyby tu automatycznie tobie kozłowało. No ale cóż. Problem jest... Nie ma problemu, no ale... Trochę chamsko. Że nie zrobili... O, mam już 2K. Ogólnie to 7 minut, do końca mam już 2 kafelki. Więc zostało mi 4. Jak najszybciej klikam. Zapewne będzie wycięte, bo tutaj nic się nie dzieje. <clears throat> Ale to ogólnie jest nudne. Tak naprawdę to ciągle mi skacze i ja klikam. 6 minut, a jak za 6 minut nie będzie tego, jak za 6 minut nie będzie tutaj tego 30, 36 i 80, 18, to odbieram te jajko i robię tę następną poręcz. <clears throat> Otwierać będę jajka po prostu. A tak naprawdę to jak na razie to nie wiem, po co tak skaczę. XD.
Dobra, mam te 180. Dobra, ja będę odbijał ciągle, ale żeby mi automatycznie dropiło coś. Ryba najgorsza chyba. Ja proszę o brązowy niedźwiedź. No cóż by to było, gdyby nie było brązowego niedźwiedzia, oczywiście. A czekaj, a przestanę kozłować, to zobaczymy, czy coś wypadnie fajnego. Czyli same ryby i jakieś dziwne te. Czy ja trafiłem coś fajnego? Raczej nie. Automaty, skak. Zwierzęta. No, oprócz polarnych misi to nic. Okej.
Halo. No wstałem. Bo Liza poszła i no i ja klucz mam w tym w szafce.
A nie ma moich kluczy tam?
No nie.
Pęku żadnego nie ma klucza?
No są, ale tam są takie klucze, które nie chcą wejść. Tam są z zdjęciem moim i z zdjęciem Elizy.
Aha, do babci. Dobra, poczekaj. Dobra, to ty się ogarniaj, jedz, ja w razie co podjadę ci. Tam przywiozę klucz.
Dobra.
Tylko czy ja mam zaraz, poczekaj. Poczekaj. Dobra, to ty idź, ogarniaj się.
Dobra. No a widzowie, byłem na chwilę zamknąć drzwi, bo drzwi u mnie coś nie tak działa z drzwiami, więc no sorry. A tak ogólnie to... Aha, czyli to mi się nie nabija. No dobra, no to ja idę pozbierać sobie te cusie głupie. Ale te fioletowe dają też dużo. Ale ogólnie to... Nie wiem. O nie wiem, nie mam pojęcia. No bo patrz, o, mam następny prezent. Zdobądź jajo.
Co zdobyłem? Znowu ten sam, czy co? Zwierzęta. A nie, nie ten sam. Czekaj. Co? Ej, gdy dało się tych wszystkich założyć, by było kozacko, ale no nie da się. No trudno. A ja będę kończył ten odcinek, więc jednak nie dobijemy tego. Więc pa pa!